Chcesz powierzyć A I kontrolę, ale też chcesz mieć ostatnie słowo? Użyj Human in the Loop. Już tłumaczę, o co chodzi. Mam taki prosty scenariusz, który codziennie o godzinie dziewiątej rano uruchamia się, a następnie generuje losowy, śmieszny fakt o kotach. Ten śmieszny fakt o kotach chciałbym, żeby został wysłany na adres mailowy do generatywnych, żeby chłopaki mieli miły dzień i sobie poczytali śmieszne fakty o kotach. Ale może się okazać też tak, że model wygeneruje fakt, który nie będzie śmieszny. Więc zanim trafi na skrzynkę mailową do chłopaków, to chciałbym móc na przykład go zaakceptować. Jak to zrobić? W tym celu klikamy plusik i wybieramy Human in the Loop. Możemy tutaj wybrać różne triggery. W moim przypadku to będzie po prostu zwykły Gmail. I działa to na takiej zasadzie, że wysyła to na początek maila, czyli ja sobie wpiszę mój adres mailowy. Możemy sobie wybrać subject, czyli temat, na przykład oceń ten fakt o kotach i to, co model wygenerował. I tutaj bardzo ważne, response type zostawiamy approval. OK. To sobie na razie tutaj przesuniemy i zobaczmy, co się stanie. Ja to uruchomię. OK, jak widzimy, jest tu na niebiesko i teraz czeka. Ja prawdopodobnie dostałem maila. Zaraz zobaczę, czy on trafił na moją skrzynkę pocztową. Sekundeczka. I wygląda to w taki sposób, że oto śmieszny fakt o kotach i mogę na przykład to zaakceptować. Czyli załóżmy, że klikam approve. OK, zostało to zaakceptowane. I jak widzimy, nasz scenariusz poszedł dalej. Mamy wynik approved true. OK, i bardzo prosto. Teraz zrobimy sobie na przykład ifa. I jeśli approved e, boolean jest true, to na przykład wyślemy sobie tego maila. E, tylko musimy to jeszcze uruchomić. Czyli tak, jeśli na przykład my to zaakceptujemy, to do chłopaków zostanie wysłany ten mail, a jeśli nie, no to możemy na przykład, nie wiem, jeszcze raz poprosić o wygenerowanie tego, tego śmiesznego faktu o kotach, albo w jakiś inny sposób to obsłużyć. Także bardzo fajna sprawa i automatyzacja z bezpiecznikiem.
Czy interesuje Cię automatyzacja i chcesz poznać więcej tipów? Zapraszam na odcinek, w którym dowiesz się wszystkiego, co jest ważne.